Dzień dobry, skończył wam się soczek.
Nie wiesz, co to jest 1 kwietnia?
Tak, a czy ty wiesz, co to jest 40 maja? Nie, nie wiesz!
Może to dlatego, że nie ma takiej daty.
Jak to nie ma takiej daty jak... No dobrze, nie ma. Ale 40 grudnia jest gwiazdka. Gdy tu nadejdzie, będziemy się bronić niczym lwy teutońskie. Albo nie. Ty, Morris, będziesz jak David Crockett, znany traper, obrońca fortu. A ja będę jak zupełnie nieznany nikomu pan mężczyzna, taki co uciekł. Ja tu jedynie ciemność widzę. Wow. Co to ma być? Żarty jakieś? Jeśli tak, to nieśmieszne. Jestem zdegustowany. Coś ci powiem szczerze od serca. Moja misja jest wiele razy bardziej ważniejsza od waszej misji. Czy to jest Pietrek? Szalenie mnie intryguje to imię. Do tego stopnia, że marzę wewnętrznie, by on był Pietrkiem. Oczywiście, że doczytałem. O, nie. Morris, nie jestem dostatecznie wyspany. Wyłącz słońce guzikiem drzemka. Gdzie jest mój mord? Mów mi! Albo obrażę cię słownie lub znowu ręką. Albo wyśmieję twoje nie dzisiejsze odzienie. Jeszcze nie wiem, coś wymyślę. <laughs> To strasznie śmieszne! Hachaj się no! To śmieszne, Morris! No weź trochę śmieszne. Widzisz tę chmurę? Ona mnie mówi, imprezuj z małpami. Panie szefie, ja jestem poetą, nie wojownikiem.
To, że nie jesteś, nie znaczy, że nie będziesz. Trening podstawowy i nawet z patyka wystrzeli.
Jadę ulicą, opony asfalt drom. Pingwiny jak zobaczą drzewo, na zawał umrą. Hej! Julian, Julian, on twardy jest jak głaz.
Jedziemy, panie, ciut za wolno, trzeba wcisnąć gaz.
Plakat piekieł jest dużo za wielki. Jeden kabumpatyk to za mało, ja mówię. Jeden na co dzień, drugi do teściów i do kościoła. Co z ciebie za stworzenie? Jesteś potworem! Ja to nawet Morta 3 razy nie kopnę. Rozumiesz, stopy się męczą. Morris, jesteś wrakiem! Kto dołki kopie, ma mokro pod pachą. Morris, hańba ci, ledwie się gibiesz. Au! Patrz, oczy na mnie. Oba oczy, proszę cię. To kaprawe też. Morris? Morris? Gdzie jesteś z tą swoją wielką głową, którą zwykle zauważam bez trudu? Żółty śnieg, wygrałem bieg, zaś mord jest niewiele wart.
No, ogoniasty, mam nadzieję, że czegoś się nauczyłeś.
Tak, zrozumiałem, że uratujecie mnie, choćbym dopuścił się wobec was najgorszego.
Nie, nie tego się miałeś nauczyć.
Nie? A pasowało. Mówiłem, nie tykaj mnie w stopę! Ale odczep się ode mnie, okej? Tak, śmierdzą tylko pingwiny i niektóre zakonnice.
Ostrożnie, umysł Morta jest teraz kompletnie zdestabilizowany. Mogą upłynąć miesiące, nawet lata, zanim przestanie być już szczurem.
To co, mogę już przestać być szczurem?
Albo szybciej. Może też być szybciej.
Kowalski znowu wygrał! Baby!
Dobre, aż mi oczy wykręca.
Czyli rozumiem, transplantacja końsko-laleczkowa. Jesteście nienormalni.
Szefie, bez ryzyka nie ma wyników. Fajnie! Będzie misja! A, błagam. Jak już skończymy, to przypomnijcie mi, żebym pozbierał swoją godność.
Będzie groźnie. Co? Jeszcze raz, jeszcze raz.
Bardzo mi przykro, Rico. Baza szaleńca ulega samodestrukcji raz.
O, czemu? Mam też rybę. Nie ma ryby. No nie ma. O tutaj, o tutaj, o! Zobacz! Ryba, ryba, ryba!
Szeregowcu bardzo ładnie się tak dla nas poświęcać. Chyba lekarstwo na mnie zadziałało. Czy wy jesteście nadzy? Czy my wszyscy jesteśmy nadzy?
Nie.
I lekarstwo przestało działać. Nie istnieje coś takiego jak nadmierna ostrożność. Zapamiętajcie to sobie i natychmiast zapomnijcie.
Ale szef wie, że to nie działa tak, jak szef myśli. Szefie, to było coś niebywałego. Nie widziałem jeszcze takiej detonacji w wykonaniu pingwina. Oj, szef to umie. Spytajmy o to Mikołaja. Będzie wiedział. A, szef nie wstaje, sam go spytam. Szefie, pan patrzy.